Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku P S News. U mnie ostatni tydzień stał pod znakiem przygód pewnego niesfornego kosmity oraz domykałem tematy związane z Ghost of Tsushima. Tak w ogóle to w ostatnim update'cie jeden zero sześć twórcy dorzucili takiego małego świetlika, który teraz pomaga nam namierzać obce artefakty, no bo wcześniej szukanie ich przy pomocy samych, e, wibracji DualShocka było trochę trudne. No, ale to tak na marginesie, bo innych newsów jest więcej, e, więc zapraszam na kolejny przegląd tygodnia. Nie zapomnijcie też uderzyć w dzwonek, pozostajecie w ten sposób na bieżąco z naszymi materiałami. No, no to zapraszam na kolejny odcinek P S News. W zeszły czwartek miała miejsce kolejna prezentacja spod szyldu State of Play. Pokaz zaczynał Crash, czyli czwarta część jego przygód o podtytule Najwyższy Czas. Zaprezentowano różne kostiumy, w które będzie można go przebierać, w sumie nie tylko niego, ale też innych bohaterów, zaznaczając, że są one do odblokowania w grze, gdy wykonamy różne wyzwania, aniżeli za pomocą mikrotransakcji. Pokazano także działanie trzech Quantum Masek. Ika Ika daje nam możliwość odwracania grawitacji, Punła zwalnia czas, a Lani Loli pozwala materializować i dematerializować różne przedmioty. Czwartej maski o nazwie Akano jeszcze nie pokazano. Można było też zobaczyć kawałek gry Coco, Neocortexem i zapowiedziano, że do obsady bohaterów tych grywalnych dołącza Dingodyl. Zaprezentowano też wariant, dzięki któremu etapy będzie można przechodzić w odwrócony sposób, ale także przy zmienionej dosyć diametralnie oprawie graficznej. Ciekawie to wygląda, zwłaszcza pod kątem artystycznym, że tak się wyrażę. No i nie mogę się doczekać już premiery gry, która w sklepach ukaże się drugiego października. Drugą bombą była zapowiedź, że w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Hitman trzy będzie grywalny przy pomocy P S V R. I szczerze, nieźle. Chcę autentycznie sprawdzić ten koncept, no bo trochę zaniedbałem świat łysego zabójcy, w sensie mam tam parę misji jeszcze do wykonania. No, ale to może być naprawdę niezła jazda, zwłaszcza że Hitman to świetna i unikalna seria. Pokazano poprawionego graficznie Braida w edycji Anniversary. Swoją drogą to bardzo fajny indyk z niezłym twistem fabularnym, polecam sprawdzić. W sensie nie twist, tylko grę, no bo sobie zaspoilujecie. The Pathless to gra zmierzająca na P S pięć. Wcielimy się w niej w łuczniczkę, która strzelając w specjalne talizmany otrzymuje całkiem pokaźnego boosta do prędkości poruszania się. Towarzyszy jej także orzeł, dzięki któremu może ona szybować wysoko ponad ziemią. Ciekawy styl graficzny, otwarty świat i wyczuwam tutaj taki klimat, coś a la podróż. Intrygująco zapowiada się to wszystko, a The Pathless będzie dostępna jeszcze w tym roku. W sensie wtedy, kiedy będzie też P S pięć. Fani serii Spelunky dostali kolejną zajawkę drugiej części. Swoją drogą nigdy jakoś nie grałem dłużej w tę grę, a okazuje się, że ma ona bardzo pokaźną liczbę wielbicieli. W dwójce możemy spodziewać się na przykład trybu online, większej ilości postaci do odkrycia i jest jeżdżenie na indykach, co mnie akurat totalnie kupiło.
I also wanted to include that community
Dlatego jak wyjdzie dwójka, przyjrzę się bliżej, e, tej grze, no bo wygląda na zwariowaną i wiem, że jest bardzo wymagająca.
add such deeper into not
Genshin Impact to action R P G osadzony w otwartym świecie i jest to gra free to play. Zajawka tej gry nie była jakoś specjalnie długa, ale na tyle intrygująca, że postanowiłem poszukać trochę więcej informacji na temat tej gry. No i dowiedziałem się, że ogólnie gra ma dosyć prostą mechanikę, która opiera się o łączenie elementów, w sensie woda, ogień, lód i tak dalej, w jakieś takie różne kombinacje. Aczkolwiek y, musimy pamiętać, że jest to gra free to play, więc spodziewajmy się schematu: albo grindujemy godzinami jakąś postać, czy tam jakieś przedmioty, żeby je zdobyć, albo pomagamy sobie, kupując różne boostery. Jak kto woli. Aeon Must Die wygląda świetnie, choć jak okazało się później, twórcy chyba jeszcze muszą się dogadać pomiędzy sobą wewnętrznie w kwestii wydania tej gry, no ale liczę, że tak się stanie, bo wizualnie gra mi się podoba naprawdę mega. Pokazano kolejną zajawkę Anno Mutationem, to taka cyberpunkowa gra chińska, o której wspominałem kilka newsów wcześniej. No i powróciło też Bugsnax i <laughs> powiem wam, że co zapowiedź, to coraz bardziej czekam na tę zwariowaną grę.
The Force is strong with you.
A po robalach było coś dla dużych chłopców i dziewczynek, czyli zajawiono Star Wars Vader Immortal. Mowa tutaj o machaniu mieczami świetlnymi przy wsparciu PlayStation V R. Taki mały spoiler, główny bohater ginie na końcu. Wrzucono także krótką zajawkę kolejnego dodatku do Control o nazwie A W E. Kolejną intrygującą produkcją był The Pedestrian, czyli to taka gra logiczna, w której sterujemy ludzikiem umieszczonym na tablicach informacyjnych, które znajdują się w różnych zakątkach świata, na przykład na płocie, gdzieś na ścianie. Przyznam, że koncepcja tej gry jest mega oryginalna i aby ją docenić, zagram w tę grę. W sensie jak się ukaże i to nastąpi w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i będzie to na P S cztery. Zapowiada się naprawdę mega spoko. Muszę także wspomnieć o Hood Outlaws and Legends i znów musiałem poszukać w internecie trochę więcej, bo zajawka nie była jakaś super y, oczywista, ale okazało się, że w grze są dwie drużyny graczy, które ścigają się w zdobyciu jakiegoś cennego lootu, który jest broniony przez strażników kontrolowanych sztuczną inteligencją. Czyli jest to taki system P versus P versus E. Klimat brutalnego średniowiecza także, myślę, przemawia do wielu graczy, więc już teraz szykujcie sobie ekipy na przygodę w Hood Outlaws and Legends. State of Play zakończył Godfall, gdzie dokładniej pokazano techniki walki, w tym slasher looterze. Wspomniano także o tym, że rozgrywka będzie nastawiona raczej na atakowanie przeciwników, aniżeli na jakieś przesadne blokowanie ich ciosów. Pokazano pięć klas broni białej, czyli długi miecz, dwa ostrza, broń drzewcowa, wielki młot i miecz dwuręczny. Polecam sprawdzić sobie później całość, bo pan lektor całkiem szczegółowo omawiał poszczególne techniki i aspekty gry. W tym przypadku myślę, że Godfall może okazać się całkiem przyjemnym tytułem startowym na P S pięć. No, to tak w dużym skrócie. Jak mówiłem, warto na spokojnie obczaić sobie całość lub poszczególne materiały, gdy skończycie oglądać newsy. No i w sumie pozostaje nam czekać na kolejne State of Play. No i na premierę P S pięć.
Rozpoczął się piąty sezon Call of Duty, a tym samym wprowadzono sporo nowych opcji rozgrywki. Z oczywistych rzeczy są nowe modele broni do odblokowania, mowa tutaj o S M G I S O, swoją drogą fajny, mały, szybki pistolet maszynowy, oraz A N dziewięćdziesiąt cztery, ciekawy dwustrzałowy karabin szturmowy. Jest nowy operator Lurch ze swoim krukiem, tak na marginesie jest on bardzo dużym celem, więc trochę łatwiej do niego strzelać. Battle Pass to oczywiście od zatrzęsienia nowych rzeczy wizualnych do wyciągnięcia. W kwestii rozgrywki są nowe mapy do trybu multi i sam jeszcze nie umiem powiedzieć, czy mi się one podobają na sto procent, bo o ile farma to taki spoko wariant tego, co znamy z Shipyard, w sensie małe miejsce, gdzie wszyscy biegają jak poparzeni, no to platforma wiertnicza i jest już nieco bardziej zakręcona, podobnie jak ten nowy port, który jest nieco klaustrofobiczny. Do Warzone dorzucono obładowany wysokiej klasy sprzętem pociąg wesoło jeżdżący sobie po okolicy, no zburzono stadion, to już wiemy, oraz dorzucono Mini Royale, czyli mniejszy, bardziej kompaktowy i nastawiony na szybką rozgrywkę tryb, gdzie po prostu zaczynamy na mniejszym terenie i od razu zaczyna się akcja. Choć graczy też jest o połowę mniej, bo jakby byli wszyscy, to już by była niezła rzeźnia. Zmian i usprawnień jest oczywiście znacznie więcej. Mogę też wspomnieć tutaj o nowych wyzwaniach mistrzowskich, które akurat dla mnie chyba są nieosiągalne. A wy jak, gracie w Koda? Przyznam, że strasznie się wkręciłem w tę edycję i znów czuję, że będę wbijał maksymalne poziomy w Battle Passie i w tych wyzwaniach. Letnia wyprzedaż trwa, a tymczasem wjechał do niej mały update dodający kilka ciekawych gier. Mowa tutaj na przykład o remake'u Final Fantasy siedem. Jeśli nie graliście jeszcze, gorąco polecam, bo jest to bardzo fajny tytuł nie tylko dla fanów oryginału. Promocja obejmuje też Call of Duty Modern Warfare, biorąc pod uwagę, że jest to chyba aktualnie najpopularniejsza gra, w sensie strzelanka sieciowa. Nie wiem, czy G T A jest bardziej popularne. No ale jeżeli lubicie takie klimaty, warto tę grę posiadać w swojej bibliotece. A jeśli nie macie jeszcze dość wysokich temperatur za oknem, to zapraszam Was do piekła w Doom Eternal. Jeśli natomiast macie ochotę na walkę ramię w ramię ze znajomymi z absurdalnie dużymi hordami zombie, to World War Z, myślę, zaspokoi Wam tę potrzebę. No chyba że nie macie znajomych, co chcą strzelać do zombie, to też samemu można w to pograć. Cena gry dzięki Summer Sale też jest całkiem przyzwoita, więc polecam sprawdzić. Z tego co kojarzę, to letnia wyprzedaż trwa do dziewiętnastego sierpnia, więc macie jeszcze moment, aby zdobyć brakujące gry. Przypominam, że w tym miesiącu do plusa trafiły dwie całkiem spoko produkcje. Mowa tutaj o remasterze kampanii singlowej Call of Duty Modern Warfare dwa, tej klasycznej, oraz Fall Guys, czyli przezabawna gra, w której gracze walczą o przeżycie na wykręconych arenach. Swoją drogą nie tylko moi znajomi, ale też i inni gracze nie mogą przestać zachwalać tej gry. Głównie dlatego, że niesie ona ze sobą mnóstwo śmiesznych sytuacji i jest po prostu mega odprężająca. Polecam sprawdźcie obie te gry, no bo dzięki Call of Duty możecie spuścić trochę pary, a dzięki Fall Guys możecie się wyluzować. Chociaż w sumie nie wiem, jakie tam jest wyluzowanie, skoro trzeba się mocno spinać, żeby wygrywać rundy. Hmm.
Przyznam szczerze, że po skończeniu G T A pięć, a było to już parę lat temu, nie kontynuowałem swojej przygody w trybie online. Jednak wiem, że jest mnóstwo ludzi, którzy zabawili tam na dłużej. A jak wiadomo, od jakiegoś czasu G T A pięć Online będzie dostępne także na P S pięć. Z tej okazji każdy członek P S Plus co miesiąc, aż do ukazania się tej wersji gry, będzie otrzymywał na swe konto w grze milion dolarów. W sensie tych takich G T A dolarów, nieprawdziwych. Całkiem spoko akcja, myślę, aczkolwiek, y, chyba jakieś oficjalne ogłoszenie szóstej części, o ile powstaje, dałoby fanom jeszcze więcej radości, no ale wiecie, bańka na konto leci, tak czy inaczej. Tak a propos ciekawych akcji PlayStation, ostatnio we współpracy z ePay macie możliwość wygrania darmowego kodu na Ghost of Tsushima. Aby to zrobić, musicie kupić w Żabce, w sklepie Żabka, kod doładowujący PlayStation o dowolnym nominale. Następnie po godzinie osiemnastej wypełnić formularz razem z prostym pytaniem, jak ma na imię główny bohater Ghost of Tsushima. Jeśli nie wiecie, polecam obczaić materiał, który zrobiliśmy ostatnio. To może Wam lekko pomóc, nie tylko z odpowiedzią, ale też yy, przekona Was, dlaczego jest to jedna z najlepszych gier wydanych ostatnio na PlayStation cztery. Właściwie to nie ostatnio, tylko ogólnie. Sprawdźcie zarówno materiał, jak i konkurs, no a ja życzę Wam szczęścia, abyście trafili kod na Ghosta. To wszystkie newsy z tego tygodnia, które dla Was przygotowałem. U mnie w zeszłym tygodniu siadła platyna w Ghostie, więc to już mam z głowy. No a w tym może pocisnę tego koda rzeczywiście, w sensie sezon piąty, ale to głównie chyba jeszcze przez te dni, gdzie jest ten mnożnik punktów dodatkowych. No i w sumie mógłbym splatynować Destroy All Humans, chociaż jedna trofka jest tam wyzwaniem. Mowa tutaj o zaliczeniu wszystkich wyzwań na trzy gwiazdki. No ale nieważne już, nie będę wam płakał w rękaw, że coś jest trudne do wbicia. Z pewnością macie swoje jakieś trofki, które spędzają wam sen z powiek. Na przykład możecie napisać w komentarzach, jakie to trofeum albo wyzwanie lub aktywność i w jakiej grze. No a ja już się z wami żegnam. Dzięki za dziś, udanego tygodnia życzę i do zobaczenia w kolejną niedzielę. Cześć!